Napoleon Bonaparte mawiał, od wzniosłości do śmieszności jest tylko jeden krok. Postanowiliśmy sprawdzić, jak daleko w swojej interpretacji życia Napoleona posunął się Ridley Scott.
This assignment of defense was transferred to you.
I promise you brilliant successes.
Brytyjski reżyser Ridley Scott po raz drugi w swojej karierze łączy siły z Joaquinem Phoenixem, tym razem, aby przedstawić nam burzliwą drogę do władzy Napoleona Bonaparte i jego pełen sprzeczności związek z cesarzową Józefiną.
Słyszałem tam od różnych kolegów, którzy się tam bardziej historią interesują tym okresem, że jest tam różne przeinaczenia, jakieś niedomówienia, także mam nadzieję, że ja ich nie dostrzegę, bo to by mi trochę zrujnowało tą imersję tego filmu.
Napoleon Bonaparte, genialny strateg, człowiek, który nazywał władzę swoją kochanką, cesarz Francuzów, czy mężczyzna targany namiętnością i zazdrością? Zapytaliśmy studentów o to, kogo zobaczyli na ekranie: legendarnego władcę, czy może niedoskonałego człowieka?
Na pewno jest to piękny przyczek w nos Francuzom, którzy są e, zakochani w swoim bohaterze i myślę, że, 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 że to jest wartościowy film pod tym względem, że oni zobaczą bohatera w krzywym zwierciadle.
Nie zdawałem sobie wcześniej sprawy z tego, jaką rolę trzeba przydzielić takiemu aktorowi jak Joaquin Phoenix, żeby ją spierdolił albo żeby się to źle oglądało, ale już wiem, no i nie polecam.
I suggest you take the throne as king.
Shall we vote?
Mimo wszystko Joaquinowi Phoenixowi nie można odmówić kunsztu aktorskiego, ale to jego ekranowa partnerka Vanessa Kirby skradła serca krytyków. Jej portret Józefiny ukazał całą paletę sprzecznych emocji towarzyszących relacji między Napoleonem a jego ukochaną.
O, na pewno ta miłość nie była taka bogata, taka bliska, bo tutaj prawie cała, cała narracja była o to, że on nie ma potomka, tak? A ten potomek się zrodził właśnie z tego związku z Polką i to też nie było pokazane.
Jak widać, opinie studentów są raczej nieprzychylne. Pozostaje nam teraz wyczekiwać pojawienia się na platformie Apple T V plus reżyserskiej wersji filmu. Może to właśnie ona zdoła uratować honor Ridleya Scotta. Paulina Szlęcka, U J T V.
Whose country are we in? Mine.